Witam serdecznie, nazywam się Jakub Drzewiecki i zapraszam Was na krótki spacer po nowo otwartej Arenie Lublin. Jesteśmy przed wejściem do szatni gospodarzy, która niedawno została wyposażona w cały osprzęt, w szafki dla zawodników, między innymi zawodników reprezentacji Polski U20. No, co będę mówił, zapraszam do środka. Teraz jesteśmy na terenie restauracji dla VIP-ów, która w dniu meczu będzie miejscem spożywania posiłków i rozmów dla znanych osobistości. Jesteśmy teraz w jednej z dwóch lóż prezydenckich, 16-osobowych. Jak widać, miejsce jest przystosowane do oglądania spotkań, widowisk sportowych w najwyższych warunkach. Brakuje tylko cateringu. Każda loża ma balkon z wydzielonymi miejscami, w których można spokojnie i komfortowo oglądać mecz. Znajdujemy się teraz na trybunie prasowej, na której przygotowane są miejsca specjalnie dla dziennikarzy z pulpitami, żeby mogli również w spokoju i komforcie oglądać mecz i pisać relacje prasowe. Witam Was na sali konferencji prasowych Areny Lublin. Jest to miejsce, w którym będą odbywać się zarówno przed, jak i po wydarzeniach konferencje prasowe.
Budowa stadionu w Lublinie trwała niespełna 2 lata, obiekt jeszcze pachnie nowością, a swój piłkarski chrzest przejdzie już 9 października podczas meczu kadry do lat 20 Polska, Włochy. Transmisję z tego spotkania będą mogli Państwo zobaczyć na stronie internetowej www.łączynaspiłka.pl. Serdecznie zapraszamy.